Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Troll Skywalker i dzisiaj kontynuujemy naszą e, przygodę z Harrym Potterem, e, Lego Harrym Potterem lata pięć do siedem. Dzisiaj rozpoczynamy sobie Hermioną i idziemy już za niebieskimi monetami, które prowadzą nas do jakiejś aktywności fabularnej. Nie. Dobra, myślałem, że da się go odepchnąć, ponieważ w latach jeden cztery dało się, gdy się trzymało tak ucznia, kliknąć jeszcze raz y, przycisk po to, y, by, mm, by jakby odrzucić tego ucznia. Tak, z, po prostu z czystej ciekawości chciałem zobaczyć, czy w tej części też to tak zadziała. Gdzie nas prowadzi? No to już jest chyba bez, prawie bezgłowy nick. Ale nie jestem pewien. Więc po prostu powiem, że dokąd nas prowadzi duch. Prowadzi nas do Neville'a, który jest w naszym pokoju. Jeżeli możecie, jeśli zauważyliście albo nie, to wyłączyłem muzykę w grze.
Ah. Mm. Mm.
I zostały tylko dźwięki.
Ah. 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 Ah.
Teraz Sirius tutaj wspomnieli powiedział Harry'emu, że musi utworzyć gwardię Dumbledora i o, to już jest misja, bo jak możecie poznać, u góry mamy taki magiczny pasek prawdziwe, w tej grze akurat prawdziwego yy, czarodzieja. Utworzyła się jakaś kula. Zobaczmy po co nam z nią strzelić. Co się stanie, jak jeszcze raz z nią strzeliłem? No, daje nam po prostu kasę. Miło z jej strony. Tu mamy jakichś uczniów. A, Ron niech weźmie.
Użyjmy kota Hermiony, żeby wykopać ucznia, którego imienia nie pamiętam. Jeżeli wy znacie ich imiona, to możecie pisać w komentarzu. Bo, Boże, w komentarzu. W komentarzach oczywiście. A, chyba wiem, co teraz trzeba mu dać. Różdżkę. I co ty zrobisz, kolego? Użyjesz bombardy, żeby zrobić tam przejście. Być może dzisiaj pokażą się nawet dwa filmy, ponieważ teraz jest godzina piętnasta, więc nie wiem, kiedy ten film wejdzie, ale na pewno dzisiaj. I jeżeli się dobrze uda, to wyjdzie też dzisiaj drugi film z naszej drugiej serii, a drugą serią jest Skrzydłowy Zabijaka. To jest chyba wasza ulubiona seria, ponieważ tam zostawiacie najwięcej łapek w górę. Ech, chyba musimy jeszcze w to strzelić, nie? No ale zobaczmy. Tylko się kasa wysypuje z tych kurników dla smoków. Kurnik dla smoków, no dla mnie tak to wygląda, no. Mamy taki, taką budowlę, jak, która wygląda jak kurnik i smoki, które z tego wylatują, więc ja to nazwę sobie kurnikiem dla smoków. Yy, tu mamy jakąś gazetę. Nie wiem, po co ona jest. Po prostu sobie czytają, się śmieją. Jeśli ktoś, ktoś z was wie, po co jest ta gazeta, to też możecie napisać w komentarzach pod filmem. Bo w sumie nie wiem. Tak sobie stoi, no możemy z niej skorzystać, a w sumie nic, nic nie robi. Weźmy pieniądze, ponieważ na misji ich potrzebujemy. Mamy jakiegoś, jakąś głowę dzika. Musimy ją teraz ustawić tutaj. O, dobra. Możemy ruszyć tym, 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 tym. O, i jeszcze może mamy lampę, którą możemy ruszyć. Gdzieś jeszcze jest jakaś lampa? Na razie nie.
To możemy przeskoczyć, czy nie? Nie możemy, a tu też nie. Czy ja znowu słyszę tam jakiegoś e, tego Malfoja? Właśnie tutaj są, słyszę, słyszę takie śmiechy jak u Malfoja. Dobrze, rozwaliliśmy tutaj jakąś kłódkę. I mamy łopatę. Łopata być może będzie nam później potrzebna. Najprawdopodobniej do Neville'a, ponieważ on jest tutaj od łopat. Bo on bardzo lubi zielarstwo, jak to Neville. O, to coś nam dało? Nie wiem. Nie, chyba nie. Chyba tylko pieniądze. Zbierzmy tutaj. Wróćmy to. Trochę, to ty weź łopatę w takim razie. Tu mamy jeszcze pieniądze, tu mamy jeszcze jakąś beczkę. Tak, to jest beczka, w której możemy sobie przebywać. Ron, ty masz czajnik, więc daj tej miłej pani, która nam poklaszcze. A, już wiem, dlaczego nie mogliśmy tego zniszczyć. No tak, gry Lego i świat Harry'ego Pottera, tu połączenie jest kosmiczne. Weźmiemy sobie jeszcze raz, bo nie wiem czemu się nam zniszczyło. Harry ma łopatę. O, dokładnie, Neville'owi trzeba dać. No, z tego co ja widzę, to się powoli zbliżamy do końca tego, tego, tej misji. Chyba że będzie miała jeszcze jakieś yy, później, później jakieś yy, kontynuacja. Yy, kość, jeszcze nam kwiatek został.
Kwiatek to nie dostaniemy. Gdzie może być kwiatek? Tu? Nie, tu są tylko pieniądze. Tutaj też nie mamy kwiatka. Hmm. Mieliśmy tu gdzieś jakiś kwiatek? Do zebrania, przejdę się. Dobra, ja może tutaj zrobię cięcie i zobaczymy się, jak już znajdę, gdzie ten kwiatek jest. Dobra, już chyba znalazłem, gdzie ten kwiatek jest, bo jak tutaj tak przechodziłem i w to strzelałem, tutaj próbowałem wcelować w to, to znalazłem e, tutaj taką e, szczotkę i nie wiem, zobaczymy, co ona robi. Nie wiem, czy ona się zacięła, czy, czy o co chodzi. O, już chyba się coś tam odcina. Nie wiem, chyba coś zepsułem. Nie wiem, zrobię jeszcze jedno cięcie i zobaczymy się, jak już mi się uda to zrobić. Dobra, jesteśmy już. Eee, coś z tą szczotką jest po prostu nie tak, albo było nie tak, bo ona tutaj była przewrócona, a teraz jak ją już rozłożyliśmy, to, to nagle stała. Eee, musimy to po prostu wyczyścić. Mamy naszego kwiatka wspaniałego. Pijemy teraz miksturę. I musimy rozwalić te oto rzeczy. Są pieniądze, jeszcze tu trzeba pozbierać pieniądze. I znowu zbieranie pieniędzy. Dajmy tej pani kwiatek. Mamy już wszystkich członków naszej gwardii Dumbledora.
Tu jeszcze zniszczmy to. Strzelmy w tego ptaka, ponieważ on nam ukradł rzeczy, ale jeszcze zanim to zrobimy, to ja bym chciał użyć znowu kota Hermiony, aby y, tutaj po prostu wykopać jakieś znalezisko. Ale nie możemy użyć tego znaleziska, ponieważ musielibyśmy być George'em albo Fredem, aby użyć tej oto skrzynki, która aktualnie jest niewidzialna. Ale jeszcze raz muszę użyć kota Hermiony. Hermiona jest drugą najbardziej przydatną postacią ze względu na kota, którego ma. Okej. To ja chciałbym... A, już wiem, o co chodzi. Znowu kociok się przydaje. Bo musi wejść tutaj, tu, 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 tu. Zepchnąć to i dopiero możemy użyć e, Wingardium Leviosa, e, żeby zebrać. I chodźmy na kremowe piwo. Ponieważ Ron czuje tylko coś po kremowym piwie. O, to jest, mamy tu jeszcze kontynuację e, tego. O. Zmienił się na Harry'ego. Tu mamy przedstawienia. Coś takiego daje nam figurkę. Weźmy sobie, to jest chyba Ginny. Wesley. Wesley, Wesley. Nie wiem. Nigdy nie wiem, jak to się poprawnie wymawia. Zbudujmy teraz tutaj obraz. No, obraz Harry'ego, który pokonał Bazyliszka w poprzedniej części. Dajmy mu to. Nie wiem, co to było. Yy, Hermiona ma książkę, więc może używać takich szaf. To, to, to i to. Tak. Mamy jabłko. Jabłko musimy dać tej pani, ale ja nie chcę. Ja bym chciał jeszcze w tego dzika strzelić. Chyba że... A nie. Musimy to jabłko dać temu dziku.
E, Harry, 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 Harry. On ma Dementora. Ten, który atakuje Dementora. Ten Dementor, który wyskoczył tutaj, to wydaje mi się, że to był jakiś tam nie animag, tylko jakieś tam stworzenie po prostu, które inicjuje to, czego się najbardziej boimy.
Uh, uh. Mm.
Widać tutaj, że Harry ma dużo wielbicielek. Trochę tak bez tej muzyki się gorzej ogląda, tak przynajmniej gra. Ja tak sądzę. Ale zobaczymy w tym odcinku, to jest taki testowy, czy bez muzyki będzie lepiej się to dla was oglądało, czy nie.
Mhm.
Następny odcinek możemy też zrobić z muzyką.
Oh.
Oczywiście wszystkim zamieniła książki. Ale nie wiedziała, że tutaj się kryje magiczne drzwi, które prowadzą do pokoju życzeń. Dajemy tutaj młodemu aparat. Chodźmy dalej za yy, duchem. Duchem, tak. Hm. Tu będzie grubo. Czarodziejskie drzwi nam się otwierają. Wejdźmy i zobaczmy.
Nie wiem, powinno być niby bez muzyki, ale ja tu jednak tę muzykę słyszę. Nie wiem, czy to jest muzyka stricte zrobiona przez Lego, ale mi się nie wydaje. Jeszcze wejdę sobie teraz w ustawienia. Więc tutaj też zrobię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, już wróciłem z ustawień. No i z tego, co ja widziałem, to, yy, to nie miałem włączonej muzyki. Więc nie wiem teraz, czemu to. Teraz nawalać tego manekina różnymi czarami. Teraz mu się głowa zaświeciła na biało, więc... A białym czarem jest Wingardium... Boże, Lumu, Lumus czy Lumos, nie wiem dokładnie. Pod J robimy sobie taką tarczę. Teraz musimy naciskać ciągle U, żeby strumień poleciał na naszego przeciwnika. Chyba jak rzucamy czar w tym samym momencie, to wtedy właśnie się robią takie magiczne rzeczy. Nie wiem, czy teraz graliśmy Fredem albo y, George'em. Jednym z nich. Niczym się nie różni. Widać, że Ginny bardzo lubi Harry'ego. No, trzeba będzie to wyciąć. Muszę powiedzieć YouTube'owi, że ten filmik nie jest dla dzieci. Dobra. Myślę, że tu skończymy. Zrobiliśmy już e, misję oraz mm, zrobiliśmy misję, jak i um, no nie mogę się wysłowić znowu. Jak i taką, można to nazwać, misję poboczną w tej grze. Albo taką, albo taki przerywnik misji, misyjny, jak ja to nazywam.
No i co? Subskrybujcie, komentujcie, ponieważ sekcja komentarzy jest dla was. Ja byłem Troll Sky, Troll Skywalker. Widzimy się w następnym materiale, tak jak mówię. Może dzisiaj jeszcze coś wpadnie, a ja się z wami żegnam. Zbieram kasę i zmykam.